Witajcie, kochani! To już nasze trzecie spotkanie. Serdecznie zachęcam do aktywności. Piszcie swoje uwagi, pytania, będziemy na nie odpowiadać.
No właśnie, jest nas coraz więcej, z czego bardzo się cieszymy. Dostajemy różne pytania, dostajemy również lajki, prosimy o subskrypcję. Nasi widzowie mogą pytać, o co chcą, a my obiecujemy, że będziemy na te pytania odpowiadać i w jakiś sposób budować taką internetową rodzinę.
Francuzi mówią, że nie ma niedyskretnych pytań, są tylko niedyskretne odpowiedzi, ale postaram się trochę tych niedyskrecji zdradzić.
Pani profesor, dzisiaj krótko będziemy rozmawiać, przynajmniej takie <laughs> mamy założenie, ponieważ siedzi Pani na walizkach w przededniu podróży.
Tak, rzeczywiście wybieram się do Brukseli już po raz czwarty w tym roku i ciągle ta podróż mi nie wychodzi, ponieważ mam jakieś spotkania, no a ostatnio nawet w szpitalu wylądowałam z powodu oka. Także no, los mi pod tym względem nie sprzyja, ale na szczęście pod innymi bardzo mi sprzyja, także ogólnie nie mogę narzekać. W Brukseli mam mieszkanie, w związku z tym mam się gdzie zatrzymać. To blisko Parlamentu Europejskiego, a zawsze lubię odwiedzać stare kąty. Pewnie pójdę też na piwo na Grand Place i odwiedzę kawiarnię, a przynajmniej zza szyby, gdzie Marks pisał Kapitał. Oczywiście będę też głaskać rzeźbę przy Grand Place, bo jak się ją pogłaszczę, to na pewno się będzie wiele razy wracać do Brukseli.
Mieszkanie w Brukseli, myślę, że to jest kolejny temat naszej rozmowy, bo to bardzo interesująco zabrzmiało. Natomiast dzisiaj mam już na początku naszej rozmowy pytanie z grubej rury, pani profesor, tak zawsze zaczynamy. Ksiądz Tadeusz Rydzyk, słynny redemptorysta z Torunia. Jakie pierwsze skojarzenie przychodzi pani do głowy, gdy słyszy pani to hasło?
Że to najlepszy redemptorysta wśród biznesmenów i najlepszy biznesmen wśród redemptorystów, a może nawet szerzej. Chociaż nie można powiedzieć, to biskupi to wyłudzali nie takie pieniądze.
Ksiądz Tadeusz Rydzyk, niektórzy mówią na niego ojciec.
A ja mówię ojdyr. Łączę ojca z dyrektorem. Ojdyr Rydzyk. I polecam właśnie tę formę, dlatego że jaki tam z niego ksiądz? No, powiedzmy sobie szczerze, księża to powinni wskazywać wiernym drogę ku zbawieniu, a nie zajmować się tylko wszystkim, co jest od pasa w dół, bo to zawsze taka grupa ginekologów amatorów jest wśród księży. To znaczy wszyscy właściwie prawie są tymi ginekologami amatorami. Natomiast najbardziej ich interesują pieniądze. No przecież nie na darmo jest taki żart, jak to statek tonie, no orkiestra gra, W końcu przestaje. Ksiądz mówi, no to może jeszcze od całej mszy nie zdążę odprawić. Mówią, no to chociaż najważniejszy fragment. No on wyjmuje tacę i zaczyna zbierać pieniądze.
Pani profesor, ale czy to nie jest jednak pewne uproszczenie? Ksiądz Rydzyk jest obecny w naszym życiu publicznym, takim ogólnym Polaków 34 lata. Czy on rzeczywiście nie zrobił niczego dobrego dla Polaków, chociażby dla ludzi samotnych, starych?
Pewnie część osób cieszyła się z Radia Maryja, no ale teraz to właściwie telewizja publiczna już od dawna zastąpiła Radio Maryja, transmituje msze niedzielne, także jest coraz mniej potrzebny. Natomiast nigdy nie wywiązywał się z obowiązków wobec państwa. Pamiętam, że jeszcze kiedy SLD miało władzę i również było w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, no to nawet składaliśmy wniosek, żeby odebrać koncesję, ponieważ nie składał sprawozdań rocznych, a to jest obowiązek. No ale mimo wszystko zawsze księża są traktowani jak święte krowy. No a już Rydzyk był wyjątkowo taką dużo ryczącą krową. I oczywiście wszystko mu się upiekło. Później nawet dostał przecież telewizję Trwam. Także uważam, że to jest taka wyjątkowo czarna postać, nawet na tle wszystkich czarnych. Pamiętam, kiedyś byłam na inauguracji roku akademickiego na Uniwersytecie Gdańskim, no i patrzę, ksiądz za księdzem. Mówię tak, a co tutaj tak dużo czarnych? A to jeszcze było przed czasami tej politycznej poprawności. Ktoś mówi, a co, Murzyni przyszli? <laughs> Nie, księża.
Jak zaczęła Pani mówić o tej inauguracji roku akademickiego, pomyślałem przez chwilę, że brała Pani udział w uroczystościach w Toruniu, na tej wyższej uczelni dziennikarskiej księdza Rydzyka.
Nie, nie, bez przesady. Znaczy moje poświęcenie nie sięga aż tak daleko, żeby brać udział. Również nie biorę udziału w żadnych mszach. Nawet jeżeli uczestniczę w pogrzebach, a uczestniczę, to tylko w pogrzebach. Natomiast w Polsce rzeczywiście się tego nie rozróżnia. Jak na przykład czytam w nekrologu pogrzeb o godzinie 12, to później się okazuje, że to msza jest o 12, a pogrzeb o 1.
Proszę Państwa, pytam Panią Profesor o księdza Rydzyka. Być może Państwo jesteście zdziwieni, natomiast robię to nie przez przypadek, ponieważ 8 grudnia w 34. rocznicę powstania Radia Maryja ojciec Tadeusz Rydzyk ma pojawić się w Warszawie w prokuraturze. Chodzi o dzieła redemptorysty, na które otrzymał 21 milionów złotych z Funduszu Sprawiedliwości. No bardzo, bardzo ładna...
Znaczy dzieła czy przekręty? To jest pytanie.
No ale to może sąd rozstrzygnie.
Dokładnie. Mówi się o możliwych właśnie nieprawidłowościach. Prokuratura analizuje obecnie 7 umów w ramach Funduszu Sprawiedliwości. I tu jest właśnie taka pewna informacja, że urzędnikom grozi odpowiedzialność karna. Natomiast imperium księdza Rydzyka prawdopodobnie będzie musiało zwrócić grube miliony. Proszę o jakiś komentarz do tej sprawy.
No, jeżeli to się okaże, że zwróci, to bardzo dobrze, ale nie bardzo jestem o tym przekonana, dlatego że już pamiętam, jak Ojder Rydzyk miał coś płacić, to mówił, że przecież on to właściwie ma tylko sutannę, kalesony, no i chyba nic więcej. No a jak mu mówili, że jeździ ekskluzywnymi samochodami, to że ja co, na krowie mam jeździć? No to jest właśnie ta mentalność człowieka rozbestwionego, który wie, że na wszystko sobie może pozwolić. No ale ja kiedyś już napisałam w 2004 roku, że Kościół jest 5 razy B, bo to tak lubimy, prawda, takie syntezy. Na 5 razy B, bo jest bogaty, bezkarny, bezczelny, bezideowy i bezduszny.
Ksiądz
A akurat Rydzyk jest taką kwintesencją tych wszystkich negatywnych cech Kościoła katolickiego jako instytucji, dlatego że nie dajmy sobie wmówić, że Kościół w Polsce to jest zbiór wiernych. Znaczy teoretycznie zbiór wiernych, ale naprawdę Kościół, o którym my mówimy, który robi ciągłe afery i często złodziejskie prawie, afery alkoholowe, pedofilskie, w którym skupia się jak w soczewce całe zło tego świata, no to to jest Kościół instytucjonalny.
Nie wiem, czy nasi słuchacze i czy pani profesor o tym wie, że Tadeusz Rydzyk, jak wstąpił do seminarium, to bardzo słabo szło mu generalnie w nauce, a kulała przede wszystkim matematyka. No minęło wiele lat i się okazało, że z tym liczeniem wcale nie jest u ojca Rydzyka tak źle. Tutaj mam listę różnych...
Leniwy był po prostu w szkole. A później jak powąchał grubszą kasę, no to od razu mu wróciły zdolności.
No właśnie kasa. Pani jest ekonomistką, też potrafi pani liczyć pieniądze. Radio Maryja, Telewizja Trwam, Fundacja Lux Veritas, Muzeum Pamięć i Tożsamość. To jest to ostatnie dzieło.
Tak, Znaczy to dzieło, no, to są wszystko tak naprawdę oszustwa. Pamięć i tożsamość, no to jest takie opieranie się na Janie Pawle II. To jest dokładnie to, taki przekręt podobny, tylko może na mniejszą skalę u Rydzyka, jak przekręt ze Świątynią Opatrzności Bożej, bo nie wiem, czy widzowie nasi wiedzą, że na Świątynię Opatrzności Bożej państwo nie mogło dać pieniędzy na jej budowę, dlatego że już tego wyraźnie zabraniają przepisy. W związku z tym kardynał Nycz dokonał oszustwa i 3/4 świątyni Opatrzności Bożej nazwał Muzeum Jana Pawła II. No dzięki temu cała kasa na budowę świątyni poszła z budżetu, bo wierni wcale tej wyciskarki do <laughs> cytryn nie chcieli. Zresztą w ogóle to kara powinna być za taki projekt, przecież to tragicznie wygląda. No i dzięki temu jakby świątynia została zbudowana za pieniądze z budżetu, co jest złamaniem wszystkich zasad państwa niewyznaniowego. No tyle, że my jesteśmy państwem wyznaniowym, no więc właściwie to się wpisuje w zasady państwa wyznaniowego. Natomiast tak, rzeczywiście, no, jak się spojrzy na świątynię Opatrzności Bożej, to widać, że to jest świątynia, a nie kościółek przy muzeum. No. No ale to są właśnie te oszustwa robione przez Kościół, na które politycy przymykają oko i to politycy wszystkich opcji. To jest najbardziej przykre, dlatego że właściwie nawet trudno mieć aż taką pretensję do episkopatu czy do konkretnych biskupów, dlatego że politycy to w zębach, na kolanach przynoszą biskupom kasę w nadziei, że no właśnie, tak jak to było w kampaniach wyborczych PiS-u, że księża udostępniali ambony politykom kandydującym w wyborach, albo w ogóle no, rozdawali wręcz wiernym karteczki, na kogo mają głosować. No, oficjalnie jest to niby zabronione.
Tu poruszyła Pani bardzo ciekawy wątek. Rzeczywiście bez udziału polityków, bez udziału władz samorządowych często wiele inwestycji, budowli kościoła takich komercyjnych. Nie wiem, czy słyszała Pani na przykład o Nycz Tower, który ma powstać w Warszawie, taki okazały budynek przy Emilii Plater, blisko zabytkowego kościoła. Takie rzeczy nie byłyby możliwe bez polityki, tak?
Oczywiście, no a przecież przekręty komisji majątkowej, kiedy komisja majątkowa, to był taki prezent rządu Rakowskiego jeszcze w 1989 roku, w tych ustawach majowych z 1989 roku, no ale tak naprawdę miała działać tylko 2 lata. Przez 2 lata mieli prawo składać wnioski, a właściwie składali wnioski przez kilkanaście lat. No to absolutny, <laughs> znaczy nie kilkanaście, chyba kilkadziesiąt. Dostawali ziemię, które utracili za caratu. No to znaczy, to były w ogóle niewiarygodne historie.
Tak, przesunięcia granic.
To było jedno wielkie oszustwo, jeden wielki przekręt.
Pani profesor, a wracając jeszcze do księdza Rydzyka, w dwóch słowach, o co ma Pani największy żal, największą pretensję do księdza, o którym rozmawiamy?
No, o to, że dokonuje tyle przekrętów, tyle oszustw różnego rodzaju finansowych, ale też, że wtrąca się do spraw państwa i na przykład, no, jak posłuchać, jak on się wyraża o środowisku LGBT, jak on się wyraża o przerywaniu, o prawie do przerywania ciąży.
O Unii w Kościele.
No znaczy w ogóle przecież przypomnijmy sobie, że nawet żonę prezydenta Lecha Kaczyńskiego, panią Marię Kaczyńską, to nazwał czarownicą, dlatego że ona spotkała się z przedstawicielkami, no, mediów i w ogóle nie była przeciwniczką jakby uchwalenia pewnych przepisów dotyczących przerywania ciąży. Pozwalał sobie po prostu na wszystko i on wybitnie szkodzi, dlatego że on robi wodę z mózgu tym biednym słuchaczom, a głównie słuchaczkom Radia Maryja. On ciągle jątrzy, ciągle napuszcza słuchaczy, widzów telewizji Trwam na ludzi, którzy są zwolennikami polityków, którzy są zwolennikami Unii Europejskiej, którzy są zwolennikami demokracji, praworządności, uczciwości. No i to wszystko tym takim właśnie kościelnym tonem, no bo oni rzeczywiście są wszyscy świetnie wyszkoleni, jeżeli chodzi, no przecież wiadomo, że do seminarium, żeby być przyjętym, to trzeba mieć piękny głos i być przystojnym. Mówi się, że
Nie, no teraz się chyba to zmieniło i właściwie wszyscy...
No nie, osoba z niepełnosprawnością widoczną nie zostanie przyjęta do seminarium.
Są wyświęcane pojedyncze osoby, tak, także naprawdę jest deficyt powołań i myślę, że te
I słusznie, i będzie jeszcze większy, dlatego że przecież to jest straszna instytucja.
Pani profesor, pani zdaje się powiedziała, że nazwała księdza Rydzyka świętą krową. Można użyć powoli, zacząć używać czasu przeszłego. Te złote lata księdza Rydzyka powoli się kończą. On był przez lata rzeczywiście na specjalnych prawach. Powoli jest kres tego wszystkiego, czy nie do końca?
No, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Bardzo bym chciała, żeby tak było, no ale myślę, że jakoś tak z tym kończeniem się to nie bardzo, bo jak patrzymy, jakie gniazdko sobie wije w Krakowie Jędraszewski, jak się urządzili inni Biskupi, którzy przeszli na emeryturę, no a ci niewygodni szczęśliwie, już tacy bardzo uwikłani w afery pedofilskie, no to szczęśliwie dla Kościoła umarli.
Pieniądze Kościoła to jest temat rzeczywiście na osobną, długą rozmowę. Wspomnieliśmy tutaj o księdzu Rydzyku, mówiliśmy krótko o kardynale Nyczu, o tej tutaj budowli warszawskiej.
A teraz warto opowiedzieć o tym rządzie obecnym.
O rządzie, pani profesor, za chwilę, natomiast mam jeszcze jeden wątek taki budowlany, ponieważ Dominikanie planują wybudować w Krakowie siedmiopiętrowy blok, a w nim 185 apartamentów. Dominikanie, apartamenty, no wszyscy wiemy, że Dominikanie to jest taki zakon, który ślubuje zawsze ubóstwo.
Ale w Polsce każdy sutannowy to myśli tylko o pieniądzach, po pierwsze, po drugie o pieniądzach, po trzecie o pieniądzach.
Ale jak to możliwe, skoro tutaj nawet sobie wynotowałem, że konstytucja zakonu Dominikanów mówi, że jeśli zakonnicy pragną naśladować apostołów, muszą żyć podobnie jak oni. Chodzi o naśladowanie Chrystusa, który także nic nie posiadał. Sądzono, iż pozbycie się wszelkich dóbr materialnych pozwoli lepiej usłyszeć głos Pana.
No ale oni nie chcą niczyjego głosu poza głosem interesu słuchać. Myślę, że takiego dokonali wyboru. Znaczy, ja nie przeczę, że być może zdarzają się bardzo uczciwi i tacy prawdziwie wierzący księża czy zakonnicy, ale myślę, że to jest taka rzadkość, że właściwie oni sami się chyba źle czują w tym towarzystwie, no już dlatego wielu odeszło.
A zostawiając te kwestie takie światopoglądowe, kwestie moralności na boku, pani jest ekonomistką. Jak pani to czyta, że Kościół, Dominikanie budują budowlę, powstaje budowla, będą sprzedawać mieszkania i uzasadnienie jest takie, że zarobione pieniądze chcą przeznaczyć na działalność duszpasterską i renowację krakowskiej bazyliki. Czy to się broni? Czy od tego są Dominikanie?
To znaczy tak, muszą tak mówić, ponieważ w przeciwnym razie musieliby zapłacić podatek od wzbogacenia, podatek od transakcji. No, a tak, no, na cele kultu przeznaczą, czyli zysk przeznaczony na cele kultu nie podlega opodatkowaniu. Także to wszystko jest oczywiście oszustwo i też nie mam wątpliwości żadnych.
I nie ma pani wątpliwości.
Kiedyś powiedziałam, że chciałabym, jak do Krakowa pojechałam, kiedy byłam europosłanką, że chciałabym w Krakowie zrobić drugi Watykan, tak jak jest w Rzymie. No i wzbudziło to ogromne zdziwienie, no ale od razu wyjaśniłam, że Watykan ma kilkadziesiąt hektarów, a Kościół w Krakowie ma prawie 1000 hektarów, więc 900 kilkadziesiąt trzeba odebrać.
Tak sobie myślę, że poruszamy takie tematy momentami być może niewygodne dla części naszych widzów, no ponieważ większość Polaków to są osoby związane z Kościołem rzymskokatolickim.
Nie, tutaj pan redaktor się bardzo myli, dlatego że 70% obywateli i obywatelek chce likwidacji przywilejów finansowych Kościoła i wcale nie chcą, żeby tylko oni płacili PIT, CIT, podatek od nieruchomości, a Kościół żeby kręcił i miał pieniądze na ukrywanie swoich pedofilów. Nie. Obywatele chcą absolutnej równości. Właśnie nie chcą świętych krów.
Pani profesor, pani jest ateistką, można powiedzieć, że antyklerykałką. Czy to jest nadużycie? Chyba nie.
Nie, no ja jestem ateistką, to jest, myślę, już powszechnie wiadome. Jestem antyklerykalna, ale nie antyreligijna. Ja uważam, że każdy ma prawo dokonać wyboru w życiu, czy chce być wierzący, czy nie. Oczywiście rodzimy się ateistami i dopiero w wyniku indoktrynacji rodzinnej, społecznej, no właśnie takiej religijnej, zostajemy przypisani do jednej z 4000 chyba z kawałkiem, 4300 religii. No i później część osób wraca do korzeni, bo tak naprawdę nawrócenie to jest tylko na ateizm, bo rodzimy się ateistami.
Tak pytam i tak sobie myślę, że być może gdyby pani otrzymała łaskę wiary, bo tak to się ładnie mówi, to może te wszystkie rzeczy, o których mówimy, widziałaby pani trochę inaczej, może w takich trochę bardziej różowych okularach.
No nie wiem, <laughs> czy to jest akurat łaska, bo ja prowadzę bardzo dobre, przyjemne życie, w takie życie wszystkim polecam. Natomiast bardzo wiele wierzących ludzi prowadzi w moim mniemaniu życie mniej interesujące i bardziej naznaczone kłopotami, także być może ja właśnie mam łaskę dobrego życia.
Gratulujemy w takim razie, bardzo się cieszymy. Pani profesor, będziemy do naszych rozmów wracać. To jest kolejny odcinek, kolejne nasze spotkanie. Takim stałym punktem tych spotkań będzie czytanie i komentowanie wpisów, komentarzy, które dostajemy od Państwa pod naszymi kolejnymi odcinkami. Napisał do nas Po jednym z ostatnich spotkań pan Zbigniew, który pisze tak. Czekamy na partię zorganizowaną przez panią Senyszyn. Liczyłem na pana Hołownię, ale polazł do Bielana i po Polsce 2050. Może tu się nie zawiodę. Co pani na to?
Na pewno się pan na mnie nie zawiedzie. Ja od kilkudziesięciu lat, kiedy zajęłam się polityką, bo przedtem zajmowałam się tylko pracą naukowo-dydaktyczną, nie zmieniam swoich poglądów. Każdy wie, czego się po mnie może spodziewać. I jeżeli odchodziłam z różnych partii, no to właśnie dlatego, że one nie zachowywały się uczciwie w stosunku do państwa i w stosunku do obywateli i obywatelek. Czekam na rejestrację sądową i serdecznie będę zapraszać wszystkich do zapisywania się do Nowej Fali.
To tyle na dzisiaj. Dziękujemy pani profesor, dziękujemy państwu. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, prosimy o lajki i tak jak wspominałem, prosimy o komentarze.
Tak jest, kochani, piszcie komentarze, oglądajcie i wypowiadajcie się, chwalcie lub gańcie.